Wszystko zależy od nas. Musimy przekazywać tą opinię, iść do wyborów i te wybory po prostu wygrać.
Głosuję na praworządny Lubartów, żeby porządek był tu.
Głosuję na praworządny Lubartów, bo to uczciwi ludzie.
Lista 19 to są ludzie, którym można zaufać.
Głosuję na 19, bo praworządni są okej.
Naszym kandydatem na burmistrza jest Grażyna Meksuła.
Z naszych list startuje 42 kandydatów.
W okręgu numer 1 startują
Grzegorz Adam Berej, Piotr Stanisław Kossak, Przemysław Ligenza, Jerzy Luniak, Andrzej Marian Machnikowski, Wiesław Mieczysław Michowski, Rafał Smyk, Jacek Mikołaj Tomasiak, Helena Wilkołak, Beata Wójtowicz.
Okręg drugi.
Jolanta Dorota Babicz, Mariusz Piotr Dejko, Dariusz Stanisław Grambur, Michał Korzeniewski, Katarzyna Kowalczyk, Edward Stanisław Olejko, Paweł Rossa, Jolanta Anna Smyk, Ireneusz Tomasz Woroniszczy, Magdalena Beata Zbiciak, Sylwia Marlena Harlińska, Magdalena Gajownik-Kosior, Katarzyna Guz, Sylwia Kozłowska, Ewa Agata Lipert, Dariusz Jan Lipski, Marian Alfred Och, Grzegorz Romanek, Artur Grzegorz Serafin, Marek Winiarski,
Okręg trzeci. Okręg czwarty.
Jarosław Grzegorz Aftyka, Lidia Agnieszka Bronisz, Roman Aleksander Dwornicki, Waldemar Jasiński, Mariusz Kusyk, Grażyna Meksuła, Jadwiga Moryc, Stanisław Saba, Jacek Tomasz Tchórz, Robert Janusz Tomala, Barbara Alina Trojak, Leszek Zawadzki.
Praworządny Lubartów. Lista numer 19.
Tu się urodziłam i wychowałam. Chodziłam do lubartowskich szkół.
Zawsze robiła coś dla innych. Była przewodniczącą samorządu szkolnego. Dzięki bardzo dobrym wynikom w nauce Grażyna Meksuła została przyjęta na studia bez egzaminów wstępnych.
Po studiach zostałam w Lubartowie. Tu założyłam rodzinę i wraz z mężem stworzyliśmy własną firmę. Skończmy z konfliktami. Wiem, że pracowici, pomysłowi i zaradni mieszkańcy Lubartowa mogą zmienić nasze miasto na lepsze.
Grażyna Meksuła, burmistrzem Lubartowa.
Lubartów to cały mój świat. Kocham to miasto. Tu się urodziłem i uczyłem, tu założyłem rodzinę, tu mieszkam i pracuję. Działam również wolontariacko na rzecz tego miasta. Wierzę, że drzemie w nim potężna siła. Jako burmistrz będę współpracował ze wszystkimi samorządami. Zadbam również o rozwój turystyki i kultury. Drodzy mieszkańcy, będę dbał również o pełną informację dla Was. Nic o Was bez Was. Jesteśmy sąsiadami. Razem możemy więcej.
Najważniejszy jest człowiek, a dla niego numer jeden to zdrowie. Priorytetem Polskiego Stronnictwa Ludowego jest bezpłatna ochrona zdrowia. Po drugie, równy do niej dostęp. Po trzecie, infrastruktura i nowoczesny, specjalistyczny sprzęt medyczny. Po czwarte, zadowolenie pracowników tego sektora. Polaków podzielono nieudanym algorytmem. My to naprawimy. Polskie Stronnictwo Ludowe, bo PSL jest OK.
Krzysztof Szabliński. Kandyduje do Sejmiku Województwa Lubelskiego, ponieważ posiada duże doświadczenie w pracy samorządu terytorialnego. Dwie kadencje był radnym miasta Lubartów. Reprezentował Lubartów w lubelskim Sejmiku Samorządowym oraz pełnił funkcję radnego powiatu Lubartów. Posiada również duże doświadczenie w pracy zawodowej. Był dyrektorem Wojewódzkiej Dyrekcji Dróg Miejskich w Lublinie oraz kierownikiem Urzędu Rejonowego w Lubartowie. Kandyduje do Sejmiku, ponieważ chciałby zwrócić szczególną uwagę na pozyskiwanie środków z funduszy unijnych na rozwój społeczno-gospodarczy ziemi lubartowskiej, tworzenie warunków do powstawania nowych inwestycji, zwalczanie bezrobocia poprzez aktywizowanie lokalnego rynku pracy. Jego kompetencje i doświadczenie będą dobrze służyły ziemi lubartowskiej i województwu lubelskiemu. Krzysztof Szabliński, lista numer 4, miejsce 8. Oczekuj pozytywnych rozwiązań.
W Lubartowie najważniejsi są jego mieszkańcy. To my tworzymy to miasto. Mamy marzenia, pasje, sukcesy, ale też codzienne troski i kłopoty. Za mało miejsc pracy, uliczne korki, brak przystanków w centrum, słaby dostęp do kultury to tylko niektóre nasze problemy. To na ich rozwiązaniu, a nie na sobie, powinny skupić się władze naszego miasta. Dlaczego w tej reklamie występuję głównie państwo, a nie ja? Bo to państwo są najważniejsi.
Jakub Wróblewski, kandydat do Rady Miasta, lista numer 4.
Urodziłem się w Kamionce, dorastałem w Michowie, tam też chodziłem do liceum. Obecnie mieszkam w Baranowie, gdzie założyłem swoją rodzinę. Jestem twórcą narciarskiej stolicy Lubelszczyzny, ośrodka narciarskiego w Chrzanowie. Lubelszczyzna to bardzo piękna kraina, która ma bardzo duży potencjał turystyczny. Ja odkryłem Chrzanów. Chciałbym, pracując w sejmiku, pomóc młodym ludziom, takim jak ja, odkrywać nowe miejsca, dać im szansę, pomóc im w zrealizowaniu swoich marzeń, swoich pomysłów. Swoim działaniem dowiodłem, że dla społeczności lokalnej można wiele zrobić. To miejsce jest dowodem na to, że konsekwencja, upór w działaniu, pokonywanie barier polskich przepisów daje efekt. Znam problemy regionu i chciałbym swoje doświadczenia przenieść na pracę w samorządzie. Głosuj na rzetelność, głosuj na Rzetelskiego.
Moim priorytetem jest przyjazny Lubartów. Lubartów przyjazny dla mieszkańców to nowoczesna i przyjazna administracja. To nowa odsłona kina, gdzie powstanie obok rynku przyjazne miejsce dla lubartowskiej kultury. Przyjazny Lubartów to sprawny układ komunikacyjny, połączenie kolejowe do Lublina, dodatkowe przystanki dla szynobusów i autobusów. Otwarty, przyjazny Lubartów to mój cel. Miasto, na które wszyscy zasługujemy. Dlatego 21 listopada proszę Państwa o Wasz głos.
Szanowni Państwo, nazywam się Janusz Bodziacki. Mam honor kandydować do zaszczytnej funkcji burmistrza miasta Lubartów. Mieszkańcy Lubartowa chcą mieć władzę lokalną, która się nie kłóci i jest pozbawiona wzajemnej agresji. Będąc wójtem gminy, roczne absolutoria otrzymywałem jednogłośnie. Doprowadzę we władzach miasta do spokojnego dialogu w trosce o sprawy mieszkańców. Wspieranie rodzinnych przedsiębiorców i pozyskanie inwestorów zewnętrznych to nowe miejsca pracy i większy dochód do budżetu domowego. Organizacja na niektórych ulicach ruchu jednokierunkowego pozwoli na urządzenie ścieżek rowerowych i likwidację ulicznych korków. Tańczyłem w zespole pieśni i tańca Akademii Rolniczej, dlatego widzę dobitniej, jak bardzo zespół Lubartowiacy, nasza wspaniała orkiestra dęta czy inni artyści potrzebują lepszych warunków do realizowania swoich pasji artystycznych. My wszyscy potrzebujemy miejsca do godniejszego podziwiania i przeżywania ich dorobku. Lubartowska kultura zasługuje na godne miejsce do swojej działalności. Natychmiast podejmę działania, aby powstał Dom Kultury na miarę czasu i potrzeb. Miasto Lubartów wspólnym dobrem.
Moim priorytetem jest przyjazny Lubartów. Lubartów przyjazny dla przedsiębiorców to stworzenie szerokiej oferty inwestycyjnej i przyjaznej atmosfery do rozwijania biznesu. Przyjazny Lubartów to park z placami zabaw dla najmłodszych, ale również miejsca rekreacji dla całych rodzin. To stworzenie Lubartowskiej Doliny Sportu na terenie dawnej kopalni piachu. Otwarty, przyjazny Lubartów to mój cel. Miasto, na które wszyscy zasługujemy. Dlatego 21 listopada proszę Państwa o Wasz głos.